Czym dla Ciebie jest koszykówka? Dla nas to więcej niż sport. To całe nasze życie. To setki litrów potu wylanego na treningach, meczów i ciągłej rywalizacji. A derby? To mecz inny niż wszystkie. Mecz, na który czekasz przez cały sezon. To walka o coś więcej niż tylko o zwycięstwo. To walka o Trójmiasto. Już w czwartek. Cała Gdynia na derby.